Czy wiesz, że zrobienie dziesięciu zadań naraz, kiedy powtarzasz dany temat, jest mniej efektywne niż dobre rozłożenie ich w czasie? Pod koniec dziewiętnastego wieku Ebbinghaus, niemiecki psycholog, opracował krzywą zapominania. Pokazuje ona, jak uczenie się informacji powoduje, że wchodzą one do pamięci krótkotrwałej, a nie długotrwałej. A przecież to nie jest nasz cel, kiedy powtarzamy do matury. Jeśli powtórzymy w lutym kolory chromu na różnych stopniach utlenienia, chcemy pamiętać je w maju. No dobra, ale co możemy zrobić? Zacznijmy od narysowania sobie wykresu wiedzy od czasu. Jeśli dziś nauczymy się materiału, to za trzydzieści dni będziemy pamiętali około dwadzieścia procent informacji. A co jeśli zaplanujemy odpowiednie powtórki? Dzięki temu wiedza wejdzie nam do pamięci długotrwałej i matura nie będzie straszna. Więc zamiast robić dziesięć zadań, kiedy powtarzamy dane zagadnienie, lepiej zrobić dwa zadania teraz, a później kolejne dwa po trzech, siedmiu, czternastu i trzydziestu dniach. Pracy włożymy tyle samo, a zapamiętamy na dłużej. Daj znać w komentarzu, czy Ty, kiedy powtórzysz dany temat i uważasz go za zakończony, to wracasz do niego po jakimś czasie, żeby go odświeżyć.